Dzień dobry wszystkim, Krzysztof Nawrot. Tutaj jestem z panią Małgorzatą Miloch, radną drugiej kadencji Urzędu Miasta i Gminy w Siewierzu i jednoczesną teraz wybraną przewodniczącą Rady Miasta, która za nami tutaj interweniowała. Ciąg dalszy, jeśli chodzi o nielegalnie zakopane tutaj odpady na kopalni Jan Piasku w Siewierzu. Pani radna tutaj zapoznała mnie z dokumentami.
Proszę bardzo, to są o
O, ja już, ja już patrzę, o, z lat dwa tysiące dziewiętnaście i te też, i te też dwa tysiące dziewiętnaście.
dziewiętnaście. I tu też, bo to
A tak w ogóle przepraszam za złe maniery. Pani Małgorzata Miloch, jeszcze raz przedstawiam, przewodnicząca Rady Miasta.
dzień dobry.
Przepraszam za spartańskie warunki, ale ja to w tym akurat nigdy nie jestem dobry, żeby to było technicznie dobrze, ale nie o to w tym chodzi, o to chodzi, żeby były rezultaty. No i, i tutaj pani radna do burmistrza miasta i gminy w Siewierzu, wówczas urzędującego Zdzisława Banasia, składała wnioski, interpelacje dotyczące
Zgadzam się. Interpelacje dotyczące kontroli na składowanych tutaj od, odpadach, dotyczących rekultywacji, sposobu tej rekultywacji tej kopalni piasku.
mhm. Mhm.
No ponieważ nie tylko z telefonów, ale również z bezpośrednich kontaktów mieszkańców, no coraz częściej słyszałam, że jest to uciążliwe, że są jakieś zapachy, że tutaj przyjeżdżają samochody ciężkie nocą, że przywożą mnóstwo różnych materiałów.
Mhm. Mhm.
Przy każdej takiej interwencji ze strony mieszkańców ja oddzwoni, dzwoniłam do urzędu, zgłaszałam takie sprawy. Nawet mi się udało otrzymać takie zdjęcie pojazdu, który tutaj wywoził to i też przekazałam do, do Urzędu Miasta.
Mhm.
Więc ten kontakt taki dotyczący kontroli, o którą prosiłam, bo to chodziło też o to, że no to jest uciążliwe i nie tylko tutaj dla nas, bo wtedy, gdy tę interpelację pisałam, to nawet, mieszka- nawet pracownicy dawnych B O C Gazy też prosili o interwencję, bo się nie dało oddychać.
Mhm. Mhm.
Taki był intensywny zapach metaliczny.
Metaliczny, czyli to był taki ciężki odór gryzący w płuca?
No dla mnie, tak, dla mnie to był taki zapach kwasów z akumulatora. O, taki.
Mhm.
Przyjechałam, pozwoliłam sobie przyjechać z tej drugiej strony, zobaczyć. Zobaczyłam tylko takie kałuże, takie opalizujące jakiegoś płynu, jakiejś cieczy. No też nie dotykałam, w każdym bądź razie no coś takiego się tutaj działo.
Czyli można powiedzieć dla zwykłego Kowalskiego, jakby wylać benzyny do wody, do kałuży.
O, coś takiego, coś takiego.
W takich, w takich kolorach jakby tęczy i tak dalej, o to tak wszystko chodzi, tak.
Tak, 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 tak.
Ja tutaj jeszcze wstawię swoje dwa grosze, ponieważ tutaj dochodziło w latach dwa tysiące piętnaście do siedemnastu. Wywożenia tutaj za mną było rekultywowany teren. osiem metrów pod ziemią, ja widziałem nagrania, mają być zakopane mauzery właśnie z taką typu substancją, o której pani mówi. Ta substancja z moich źródeł ustaliłem, miała być przywożona z Niemiec, gdzie była wożona, przekazywana do utylizacji za ciężkie pieniądze, a żeby się jej pozbyć, no wiadomo, w takich okolicznościach chodzi o wielomilionowe zyski, no to tak jak dawniej do nas z Anglii wozili, to i wtedy tutaj akurat na tą rekultywowaną kopalnię wozili te mauzery. Z moich ustaleń wynika, że ta kopalnia miała powstać nie dlatego, żeby piasek był wydobywany, tylko już przygotowanie później pod rekultywację odpadami niebezpiecznymi, czyli przy...
Bo kłopotów przy wydobyciu piasku nie było, a przecież też musiały jeździć duże samochody, które ten piasek wywoziły, które gdzieś tam przewoziły na różnego rodzaju, no sprzed do sprzedaży.
Mhm.
Wtedy nie.
Tak.
Kłopot się dopiero zaczął, jak zaczyna, rozpoczęła się rekultywacja, bo materiały były przeróżne i wszystkich nas bardzo dziwiło, dlaczego akurat to wszystko dzieje się nocą.
Mhm. Mhm.
Dlaczego te samochody przyjeżdżają nocą. Prosiliśmy, prosiłam, zresztą tutaj też w odpowiedzi z Urzędu Miasta mam, że będą kontrole policji, że policja tutaj będzie zaglądać, że są zlecone kontrole, że pobierano tutaj próbki.
Tak, jest.
Mam odpowiedź, że nie stwierdzono nieprawidłowości w tym, bo no, ja nie jestem specjalistą w tej dziedzinie, więc posługuję, no, korzystam z, z wiadomości tych, których, którzy się na tym znają, oczywiście.
No tak. No, no tak, na, na, tak, z organów, z organów wyznaczonych.
No bo po to są, żeby właśnie w takich sprawach interweniowali.
Tak, i słuchajcie, tutaj były faktycznie, ja widziałem dokumenty, e, pobierane próbki e, przez, no rzekomo pobierane, no próbki były pobierane, ale jakie wyniki były, no to nie wiemy, jak to wszystko było porobione.
Bo wyników nie znam, bo nie otrzymałam.
No ja podobno w aktach tutaj nie mam e, waszego tutaj urzędu, bo ja tam zapoznawałem się. E, Była tylko informacja, krótka informacja telefoniczna, że e, wyniki były negatywne, jeśli chodzi o tego typu substancje szkodliwe. Ale co istotne, tu były zakopane mauzery, a inspektor ochrony środowiska wojewódzki z Katowic pozyskiwał próbki wiercąc, czyli pobierał tylko próbki ziemi. A jak można było z ziemi uzyskać negatywne, czyli można powiedzieć szkodliwe próbki, skoro tak naprawdę one były zakopywane w mauzerach? Jest coś takiego, jak ostatnio mówiłem, tomografia okołoporowa, jak dobrze mówię, która po wbiciu prętów co jakiś tam ileś metrów i połączeniu ich drutem pod jakimś tam napięciem, ja nie jestem specjalistą, mówię tak jak ja to rozumiem, daje wszystko wynik, co jest pod ziemią, obraz tego, jaka gęstość, zagęszczenie, czy metaliczne, czy niemetaliczne.
Obraz.
Ja tu powiedziałem, już zostało zlecone przez Starostwo Powiatowe, przez pana Machurę, Naczelnika właśnie Wydziału Ochrony Środowiska, kontrolę tutaj. Jeżeli znowu w kontroli nic nie wyjdzie, to ja już jestem umówiony z firmą, która przyjedzie, zapłacę maksymalnie do dziesięciu tysięcy. No i ja tutaj to wszystko ujawnię. Pani radna zgodziła się bardzo odważnie przyjść i poruszyć ten temat z racji tego, że przez ostatnie też cztery lata, tak? Czy pięć?
Tak, pięć lat, pięć lat.
Pięć lat była radną tutaj tych terenów. No mam tutaj dokumenty. Interweniowała, zgłaszała, a czy oprócz dokumentów pisemnych też pani jakieś ustne?
Tak, no po każdej takiej, po każdej takiej interwencji ze strony mieszkańców, gdy coś mówili, dzwonili czasami, a czasami po prostu nawet tak, będąc tu gdzieś na wycieczce, czy jadąc rowerami, jak spotkali mnie na ulicy, to też mówili, to ja po prostu zgłaszałam to do urzędu.
Mhm.
Państwo przyjmowali informacje, no, wydawali swoje, prawda, jakieś zlecenia, pewnie gdzieś zgłaszali gdzieś na policję, kontrolę, no ale niestety, no, nic się nie, nic się nie udało.
Tak. No słuchajcie, jak nie wiemy, o co chodzi, to chodzi o pieniądze, o duże pieniądze. Teraz teren prywatny pokopalniany to nie jest teren urzędu, gdzie przy wydobyciu odpadów i e, obowiązku jego utylizacji ponosiłyby koszty mieszkańcy, czyli ze skarbu e, no, urzędu, można powiedzieć, miasta, zamiast przeznaczyć na co inne pieniądze, no to musiałoby iść na e, około kilkudziesięciu do nawet stu milionów na e, utylizację tych odpadów.
Tak, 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 miasto.
I ja tutaj chciałem jeszcze panią szanowną zapytać, bo ja takie informacje uzyskałem od świadków, czy pani też słyszała, że w nocy tu jeździły beczkowozy z takimi czerwonymi etykietami, że groźne odpady.
Yy, tak, ja, tak, znaczy słyszałam, że jeździły takie duże samochody z jakimś oznakowaniem niebezpiecznych odpadów, ale tylko słyszałam.
Mhm. No tak, tak.
Ja tylko słyszałam po prostu.
Oczywiście.
Informowałam, mówiłam, że mieszkańcy w ten sposób mówią. No przecież to jest uciążliwe, tu niedaleko też mieszkają ludzie, więc no dla nich to tym bardziej.
No, no tu jest woda, ja wam pokażę.
A poza tym tu jest jeszcze jedna rzecz.
Można? Tak.
Tutaj jesteśmy niedaleko kopalni dolomitu, gdzie są studnie głębinowe.
No i to wszystko przenika w wody gruntowe i dlatego ja tutaj, ja tu jestem taki wredny, taki uporczywy, bo tutaj jakby nie było, chodzi o życie, zdrowie no tysięcy ludzi, a nawet i milionów, bo skoro mamy wody głębinowe i to wszystko e, przedostaje się w głąb gleby, no to później będzie dochodzić do sytuacji, że ludzie zaczną umierać, dzieci się zaczną rodzić chore, z wadami i tak dalej.
I jeżeli tak, i to wszystko idzie.
Do tej pory burmistrz Banaś, Zdzisław Banaś, nie robił nic, powinien zlecić tego typu kontrolę, naciskać na to, jednak pozostawał przez ostatnie półtora roku mojego tutaj, w cudzysłowie, napiętnowania tego tematu bezczynny. Uciekł teraz do Rady Powiatu Będzińskiego, gdzie jest radnym, jakby nie było za pieniądze, nie społecznie, więc wiemy, o co chodzi. Chodzi o pieniądze. Pani też tu teraz jako przewodnicząca Rady Miasta podejmuje działania w tym temacie.
I no miejmy nadzieję, że
Mam nadzieję, że po prostu wszystko to okaże się tylko sprawą, którą będzie można rozwiązać, że to nie będzie rzutowało na nasze życie. Bo największy nacisk i rzeczywiście wtedy i prokurator, i, i tutaj były jakieś służby specjalne, i, i sanepid, był, w, był właśnie w roku dwa tysiące dziewiętnastym.
dwa tysiące dziewiętnasty.
Tak, to był ten rok, gdzie tutaj rzeczywiście mnóstwo różnych rzeczy takich no, śmierdzących, nazwijmy, nazwijmy to, się działo.
Tak.
Takich zapachowych. To, to, to było.
Tak, tylko ja pani powiem, bo ja też mam informacje od bezpośrednich świadków i osób w to zamieszanych, że e, uzyskałem jako dziennikarz, więc nie będę tutaj podawał danych, że po prostu to było robione, gdzie przyjeżdżały te beczkowozy, no z gnojówką, z szambem, po to, żeby odwrócić uwagę i żeby to była taki wabik, wystawka, bo wy żeście to znajdowali.
Tak.
E, I były też znajdowane jakieś takie e, e, złożone jakby bale sprasowane z czymś.
Tak, tak, tutaj też były, tak.
Były, ale to było tylko wystawione po to, żeby, można powiedzieć, zapchać e, gęby, dać im coś, e, żeby mieli na papier, e, bo ja też mam informacje i e, coś jeszcze, będę to stopniowo ujawniał, e, no, że miało tu dochodzić do korupcji, jeśli chodzi o e, urzędników, e, organów, ale to na późniejszym etapie, jak już będzie wydobywane, to ja to stopniowo, sukcesywnie będę wszystko przekazywał. Na razie tutaj widzimy, no pani radna, pani przewodnicząca już od ilu? Trzech tygodni?
No tak, od szóstego maja.
Od szóstego maja już weszła na, no, na taką, na trudne działania, na trudny teren.
No niestety, to, to jest życie.
Zwłaszcza ja tu jeszcze panią radną i panią przewodniczącą już można powiedzieć ciemiężę w tym sensie, żeby po prostu doprowadzić do e, zgodnego z prawem, mm, może tak powiem, e, e, terenu, żeby nie było e, sytuacji, że te niebezpieczne odpady przenikają w głąb.
Bo rekultywacja to jest doprowadzenie do stanu faktycznego przed wydobyciem, prawda?
Tak.
Czyli tu po prostu powinno, powinna być jakieś, nie wiem, odpady takie biodegradalne, typu trawa, typu jakieś, prawda, ziemia, piasek, tak, tego typu.
Ziemia, piasek,
No i wszyscy tak to rozumiemy.
jakiś żwir.
O właśnie, jakieś takie kamieniowe też.
No, ale nie, nie, nic innego. Dobra, słuchajcie, yy, mamy tutaj z panią radną już yy, jakiś tutaj yy, plan działania podjęty, to yy, w sensie takim, że ja panią poprosiłem, żeby nadzorowała osobiście yy, ten, ten problem, yy, żeby po prostu yy, pełniąc funkcję yy, przewodniczącej Rady Miasta nie robiła tak, jak było to wcześniej e, robione przez wcześniejszą panią przewodniczącą, że tylko żeby po prostu wyszła do nas, do ludzi. No wyszła do mnie, więc tutaj jest duża odwaga pani, bo <laughs> każdy się boi wychodzić do mnie, bo myślą, że nie wiem, co się będzie działo, ale tak naprawdę jeżeli urzędy mają być dla ludzi i urzędnicy szanowani przez nas obywateli, no to powinno właśnie takie spotkania być organizowane Radni powinni też jakąś taką inicjatywę prospołeczną przyjmować. A jeszcze takie pytanie, bo wcześniej pani o to nie pytałem. Czy jest możliwość, żeby tak jak pani inni radni na przykład mieli jakieś dyżury i wychodzili na spotkania do rozmowy?
Wie pan co, podane są skrzynki mailowe i myśmy się zastanawiali właśnie, rozmawialiśmy z radnymi na ten temat.
Mhm.
No część może nie będzie chciała podać na przykład swoich telefonów, no bo to wiadomo, są różne rzeczy, ale na pewno będą dyżury, będą ustalone dyżury.
No tak, no wiadomo.
Ja nie wiem, z jaką częstotliwością, czy to na przykład raz w miesiącu, raz na, czy dwa razy w miesiącu, czy w zależności, tak, tak, <clears throat> tak, z mieszkańcami.
No oczywiście. Albo w zależności jakby się program na, nawarstwił.
I tak, i będą, i właśnie sobie Państwo tam planują te, te spotkania zorganizować.
Tak.
Ja tutaj w poprzedniej, na początku poprzedniej kadencji, jeszcze przed tym kowidem, też sobie takie dyżury robiłam w naszej, naszej straży tutaj O S P, ale no to chyba były za częste, za częste, bo po prostu by tych ludzi było mało.
No być może, bo jak coś za, za często, a też mamy, no tutaj mamy takie społeczeństwo, że dużo ludzi, e, bardzo dużo by e, e, chciało robić, ale za plecami nie potrafi powiedzieć twarzy, nie potrafią e, przyjść, powiedzieć to nas boli, to nas boli, a gdyby to było mówione otwarcie e, i personalnie, to ja uważam, że te zmiany by były dużo e, szybciej wprowadzane i byłyby sprawy traktowane bardziej poważnie.
Tak, tak. Tak, tak, właśnie. Tak. Na pewno.
A jeżeli ktoś pisze anonimy, bo pewnie takie też są, no, jeden na drugiego donos, bo ten, bo tamten, a nikt nie potrafi przyjść, powiedzieć, proszę panią, to mi nie pasuje, to, to, z tym, z tym, z tym.
O, tak właśnie, też, też.
E, no to ja uważam, że wtedy by na pewno było lepiej e, dla wszystkich.
No oczywiście, no.
No te dyżury już są, ja też się cieszę, bo dzisiaj zaraz idę na rozmowę jeszcze z panem radnym Nawrotem, zapomniałem imienia, pan, pan Dariusz, tak, z Siewierza też się zgodził bez problemu, więc kończę jedno spotkanie, zaraz to publikuję.
Dariusz. No z ludźmi trzeba rozmawiać, no nie da się inaczej.
No trzeba, nie da się uciec.
Nie da się, oczywiście, że...
Nie da się uciec. I dawniej, e, dawniej nawet nie było maili, e, teraz dopiero zostały wprowadzone.
Tak, tak, tak.
Maile służbowe do radnych, czyli kontakt jakiś jest. No bo my się to jakby nie było w każdym mieście, w każdej miejscowości, no wszyscy się znają, ale skoro jest urząd, to jest urząd, no to jak się znamy prywatnie, bo ja z panią też się znam prywatnie, ale to już nie wiążemy spraw prywatnych z urzędowymi, więc trzeba to wszystko rozdzielić, więc e, mam nadzieję i że pani tutaj też teraz będzie jakoś tego pilnować jako przewodnicząca Rady Miasta, żeby, żeby ten teren doprowadzić.
No oczywiście. No zgadza się, tak. No, będę się bardzo starała, bo to też.
Czekamy, nie wiem jak tam, jakie są, na jakim etapie te zlecone prace organom, inspektorom ochrony środowiska w Katowicach. Będę jeszcze rozmawiał być może w przyszłym tygodniu, żeby troszkę dać czas panu naczelnikowi Wydziału Ochrony Środowiska Starostwa Powiatowego w Będzinie.
Mhm.
No i będziemy informować, będę tutaj pierwszy kręcił, jak będzie kopane, będzie wydobywane i zobaczymy, jak wyjdą na tym służby, które miały to wszystko kontrolować i uznawały, że było wszystko ok. Także dziękuję pani uprzejmie za rozmowę.
Dziękuję ślicznie.
Pozdrawiam wszystkich, miłego dnia, cześć wam.
Pozdrawiam.